Serio, Yasda sprzedaje konto?
Pierdoli głupoty tam. Się naćpał kurwa bydgoskiego powietrza i wymyśla głupoty tam.
Do koda wrócił.
A, tak samo wrócił jak i ja wróciłem. To kiedyś był dobry, jak było nas kurwa i każdy grał, było inaczej. Zagrać to była masakra.
Teraz nie ma z kim grać.
A nie ma w co grać.
ZZ dobrze się gra.
O kurwa jebany oj no.
So there's a crypt around here somewhere?
Jaki ZZ?
No daj ci zniszczy.
Aha.
Why secret? If Lopez is involved, there's bound to be a trick.
Nie kodowiec to.
That's a solid theory.
Na której misiek ma być?
What about you? Did you find anything?
Madzia.
I got a pamphlet.
Madzia.
7 Steps Closer to God.
Który Patryk ma być?
Who knows? Maybe it'll help.
Aha. No ja tak się zapytam, mówię. Aha.
Strange, there are only 7 stations.
Do roboty są konie, byki, ciągniki. Da, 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 da.
Co kupiłeś ten voodoo Tarkowa?
Nie, ale oglądałem dzisiaj kilka filmików w robocie byłem.
I co, kupujesz?
Skurwysyn.
Powiedziałem, jak weźmiecie, to też sobie zmotam, nie?
We're on the right track, right?
Wezmę i sam będę grał.
Jonah, I feel something.
No jak ty tak i tak, jak ty kupisz i nie będziesz grał.
We're getting close.
Tak.
Let's look around for signs of Lopez.
Pograsz dzień i cię nie będzie znowu miesiąc.
A jeszcze jedzie w góry, to...
Ten.
A kto mu każdemu zabroni, kurwa.
Pogram 3 razy tylko.
Czemu 3 razy?
These notes were written for Sector 7.
A po co 2?
They're talking about funds.
Mhm.
<laughs> Żartuję przecież.
Nie. No co mi siatki nie wrzucił, kurwa? To jest kurwa z tymi jebanymi modami znowu.
Heron and an eclipse.
Dobra, muszę wyjść i wejść. Coś kurwa wrzucił nowego do chuja? Asline 18 była ostatnia.
No i 18 jest dalej.
No właśnie, a teraz mi kurwa siatki nie założył jebany frajer.
No bo ja właśnie zanim wszedłem na grę, to sprawdzałem, nie?
No.
O, pyk, dwie misje, trzy misje naraz zrobione, zajebiście. A wczoraj człowieku grałem, to tylko kurwa tę
Mhm.
This cross.
pierwszą setkę zdjąłem, nie?
It looks like it's from the 17th century.
Przełożyli kampanię, tak? Widzę.
No nie wiem, nie patrzyłem.
Miała dzisiaj startować, dopiero w lutym będzie.
A później wszystko kurwa w dupę. I psu w dupę, i mi w dupę, kurwa.
Może w Ghost Recona byśmy pograli tego pierwszego.
O, Sirikona.
PvP.
A co to jest?
Wildlandsów, nie?
Ja nawet nie mam ich zainstalowanych. Mam tylko jedynkę i dwójkę, dywizję i nic więcej.
Też nie.
No co to za problem zainstalować?
A kurwa, nie chce mi się, człowieku, to jest spoko. Się odrywać teraz, kurwa, no to gdyby tam coś nowego było, tam już są tacy fachowcy, że kurwa nawet z bazy nie wyjdziesz. A Tarkowa można by popykać, ale to kurwa.
Ja właśnie nie wiem, czy jutro by ten na weekend zobaczyć, nie kupić.
Tak nie mam czasu. Kurwa, 160 zł, człowieku.
Jonah! This book describes a stranger's arrival at the mission.
No, ale tam duży ten jest, nie?
He founded the Sect of Seven.
Duża giera.
Maybe that was Lopez.
Od chuja do zbierania oglądałem te filmiki, kurwa.
Must be getting close.
No, tam jest...
We should keep looking.
Tam to by się Axel, kurwa, nazbierał. No, tam te wszystkie rzeczy, bo tu potem zbierasz ze sobą, musisz do punktu ekstrakcyjnego, nie?
To jest do chuja pana, no.
I albo sprzedajesz, albo zostawiasz w ekwipunku i potem z tym wychodzisz, nie? Tak to rozumiem.
Tak. Potem sobie wybierasz sprzęt.
Jak zginiesz, to tracisz na zawsze. Tak?
Tak. Jak zginiesz z tym, co masz na polu bitwy, to już lipa.
No, żeż chuj.
Ale widziałem, że niektórzy mają jakieś zasobniki czy coś, że można to, wiesz, odzyskać niektóre rzeczy.
The sun will be darkened, and the moon will not give its light at the end of
No siatek mi nie zakłada, kurwa, mod się zjebał?
Albo mi się tak wydawało, ale widziałem, że niektórzy mają jakieś takie zasobniki specjalne, nie wiem o co
days.
Fastlane 18.
chodzi z nimi.
Może by to kupić, kurwa. Ty byś mógł wziąć Axel od tego, nie?
Kup, kup. Ja tam nie chcę, bo z tym launcherem są problemy, kurwa, Damian.
Jakim launcherem problemy?
No bo tam nie ma, że na stronie się logujesz. Logujesz się na stronie, jak jesteś zalogowany, masz kupioną grę, dopiero ściągniesz launchera, rozumiesz?
No.
No, a ja nie mogę launchera ściągnąć, rozumiesz?
Czemu?
No bo nie ma dostępnego launchera, jak nie jesteś zainstalowany. Jak nie masz kupionej gry.
No to zaloguj się na tym, na stronie tego.
Jestem, mam tam stronę, wszystko, nie ma, jeżeli nie masz kupionej gry, nie masz launchera.
No ale nie możesz się zalogować na konto Damiana?
Kurwa. No tam mówił, że problemy jakieś są, tam nie chcę.
Tam pierdolił.
Że tam coś kurwa jest z tymi, z ID dysku i...
Pierdoły gadał i tyle.
Nie wiem, jaka widzę.
And under his wings you may seek refuge. Jonah, those two Bible quotes. The sun will be darkened, and under his wings you may seek refuge.
No kurwa, no tak, koniec, dobra. On mi gadał, że problemy są i...
That's it. Look for a heron and an eclipse.
A skąd on wie?
Bo tam się naczytał na tych forach.
Mhm.
Jak?
On czytał coś na forum.
Nie wiem.
Ja dobrze już gościa znam.
Jebać to.
Calling me a witch? Imagine.
I'm sorry?
Zoom.
I'm a herbalist, a shamefully unrecognized branch of medical science.
Włącz, wyłącz, wyłącz. Troszkę wyłącz.
And that child's grandmother was a dowser. The things people ignore that are right in front of their noses.
Dobra.
Some people are afraid to believe in what they can't understand.
Ha! You sound like Isa.
No ale co, źle się grało w Wildlandsów?
The archaeologist. You know her.
Spotted Extended Light, co to jest?
Nie no, grać się grało dobrze.
No właśnie, te PvP było fajne.
Girl, a good researcher, and unafraid to admit there are things
No, mi się wydaje, że tam
A w tej dwójce już weszło te PvP, czy nie?
She's the one who broke the cross by climbing on it.
Tak, ale ta gra to jest tak spierdolona, że szkoda gadać.
I don't know what was in her head. I tried to stop her, but she was very upset about something, angry and full of grief at the
Ja grałem, przeszedłem ją na tym, bo kupiłem tego Uplay
No wiem, no.
same time.
się nazywa. To jaka chujnia, że szkoda gadać.
Do you know where she is now? I'm looking for her.
Aha.
A że nie było w co grać, to grałem wtedy.
I don't know.
A tego, te Gwiezdne Wojny grałeś?
After the cross broke, she ran away, but I didn't see which
Te, wiesz, te...
Nie, bo stwierdziłem, że nie będę wydawał 300 zł na grę na paręnaście godzin.
direction. In the state she was in, I knew better than to try to interfere with her. I'm sorry.
That's all right. You've given me more information than I had.
Racja.
Do you need some help with this cross?
Wiesz, w multi to wiesz, że możesz grać bez końca, tak?
I do, but first we have to get those
No.
A w singla ile razy będziesz przechodził?
children out of the way. It isn't safe for them to be running around while we work.
Szczególnie, że to nie jest otwarty świat, tylko zamknięty.
That blind trickster fingerheads tales of treasure, and they think I mean to steal it.
No to trzeba poczekać, stanieje za 20 zł 30.
I'll talk to them.
Tam noty zerwało dobre, nie?
Gra jest fajna, bo ja tam pooglądałem, to fajnie to wygląda i fajnie się to tam jak grali widziałem.
Hey, get away from here.
No ale nie za 300 zł tam, wiesz.
It's our treasure.
It's getting quite late. How about postponing the hunt until tomorrow?
No, we're not leaving till we find it.
We'll sleep here if we have to.
Oh, I hope it doesn't come to that. Is there anything I can do to help?
No, we told you. You're not getting our treasure.
Może jutro kupię tego wtedy, tego Tarkowa.
Manu said if we find it, we can keep it.
Mhm.
Na weekend.
Tylko na weekend?
That's a shame. The sisters told me you were very good at sharing, and I do know a lot about treasure hunting.
Znaczy no żeby... No dzisiaj nie będę kupował, bo dzisiaj nie pogram. Bo co za półtorej godziny.
A to na 3 dni za ile kosztuje?
The sisters? She could tell on us.
Jutro muszę kurwa wcześniej być w robocie.
I won't tell if you won't tell. I have a secret too.
Się wolę wyspać. Bo wiesz, boję się, że jak kurwa usiądę,
I'm the brave adventurer Lara Croft.
Tak. Popłyniesz.
Whoa.
no to kurwa skończę o trzeciej w nocy, jak mnie to kurwa jeszcze wciągnie.
We won't tell. You can help us. If you find the treasure, we'll split it even.
Mhm.
You've got a deal.
Wiesz jak to jest z nowymi grami, nie?
What do you need?
Manu told us we need to solve a riddle to find the treasure.
To tylko wstajesz od telewizji, od tego, od kompa, bo musisz kurwa się załatwić i coś zjeść, bo tak to byś
Are you any good at riddles?
I'm an expert.
grał. Bez przerwy.
Let's hear it.
I want you to take my supply.
I'm nourished when the heavens cry.
If I get sick, a village dies.
Twitcha się włączył.
Who am I?
Who am I?
Informacja mi na telefonie przyszła. Twitcha załączyłeś.
Bo ja no. Kamerkę kupiłem.
Jaką kupiłeś?
No nie gadaj.
Moją kamerkę, ale to jeszcze jutro ma być.
A, będzie ryj twój widać?
Taką kupiłeś?
Co, co?
Żeby ryj było widać?
Jo.
O, to czapkę załóż, Ojciec.
A mam czapki, bo ja lubię chodzić w czapkach, to mogę siedzieć w czapce. Rzeczywiście. Dobry pomysł, Axel.
No to kurwa, tam wiesz.
I w okularach przeciwsłonecznych.
There's something here.
A, jak doktor Respect.
Nie no, debila z siebie nie będę robił, kurwa.
Looks like there's something here.
Weź, czerwoną czapkę kup, doktor Respect ma i jak to kurwa, ma idol i chuj.
Full of gold and costume jewelry. The kids will love it.
Ty, ale ten pedał Faja też w czapce, kurwa, streamował, nie?
Co?
Słyszysz, Axel? O.
Lepiej uwierz mi, nie pamiętam.
And anything?
I sure did.
Nie, tak mi się wydaje, że on właśnie też w czapce, kurwa, świnia jebana siedziała.
Look at this.
Nie, ta łysa małpa siedziała, kurwa, brodata kurwa i...
We're rich. Hold on, hold on. We said everyone gets an equal share, so...
Nie, bo tak i tak potrzebowałem kamerki, bo tu Kornelia potrzebuje.
Oh no, I couldn't possibly accept any of your treasure.
A co, to już jak będzie robiła tę sesję, to daj znać, nie?
You mean it?
<laughs> Ta, nie, ona tam z
Link czy coś.
I
Też popatrzy, no co
roboty
knew it right
nie,
potrzebuje.
away when I saw you.
kurwa, da, potrzebuję.
I said, there's a real hero.
Tom, Logitecha kupiłem.
Patrzę.
Please, please, it was nothing. I only did what any reasonable person
Ile ma? 1080?
Ta, 60
would do.
O.
FPS-ów.
Thanks for finding the treasure.
Mhm. No to już chuj, nowy komputer musisz kupić, bo to na tym gracie nie pociągniesz.
We're going to show it to Manu.
I don't know how you got to take
Mówisz?
Pewnie, że tak, chłopie, jeszcze ci dojdzie kamera, no kurwa.
all the rest of those kids out of me, but I'm glad you
Co, co?
Jeszcze mu kamera dojdzie?
did. Now we can get to work.
Chłopie, przechwytywanie z kamery?
Where should we start?
On i tak ledwo ciągnie na tym.
Over this.
No, ta, to kurwa ledwo chodzi. To masz rację.
Żeby nie te dwa koty w tym, wiesz,
Thank you for your help, and I hope you find Isa.
w tych prądniczkach jego to w ogóle by nie pograł.
I'm worried about her. I wish I knew why Isabella was trying to climb the cross.
Napierdalają. Żarcie na łańcuchu tam z przodu, wiesz, i on...
Maybe something about the cross can show you where Isa went.
No jedynie problem to może być z zasilaniem, nie?
No ile ty masz zasilacz? A to mało.
650, tak? Dobrze mówię?
No 6,5 stówy, no to może być mało.
There's an inscription. Look through me to find the way.
Ja musiał zaraz sprawdzić, kurwa, bo nie pamiętam.
Po prostu poprzerzucaj pewne rzeczy sobie na ten, na laptopa.
I wish I knew why Isabella was trying to climb the cross.
I on ten konwektor, kurwa, to przechwytuje, bo lapka masz niegłupiego chyba, z tego co pamiętam.
Czekaj, zaraz ci powiem, ile mam. Głupi był, jak był nowy. Teraz już ma 5 lat, to karta jest za słaba.
Nie no to może masz rację.
860 mini.
Aha.
No
No to mini.
to mini, nie?
Aha. No zobaczysz, jak to pójdzie na OBS-ie i grać i ten, no ale to już dojdzie morda twoja jeszcze, to już będzie, wiesz, tak cieniutko, na pograniczu.
There's the next cross.
Gracias por darme la fortaleza para superar
Ta firma, kurwa, nie pamiętam, sprzedawała dobre zestawy, kurwa, do streamowania, wiesz, mikrofon, kamera, plus, kurwa, ten do przechwytywania, ten, kurwa, co mogłeś go, wiesz, telewizorem, ale pięknie.
I can see another.
O cholera!
Ja zaraz wejdę na tego, na mailu mam dokładnie.
Zakazany owoc dumnie krąży mi nad głową.
There's the next cross. There's an inscription. Look through me to find the way.
Zakazany owoc marzeń, ciemnych tabu. Lepiej ja to zdjęcie to co? To ty tobie stanął i chuj, nie wiedziałeś, co sobą zrobić?
Nie.
To te z podstawówki twoje? <laughs>
Nie, no gdzie z podstawówki? Ze średniej, kurwa.
No to żartuję, kurwa. Ze średniej, a kurwa jeba. Magda, zobacz na Messengerze, jak dla ślepego stanął w szkole.
I can see another.
I mu zdjęcie zrobili. Nie,
Jo, 650
to 650.
watów.
No. Powinien pociągnąć. Ile dysków masz?
Dwa.
There's the next cross.
Dwa. SSD-ka masz i zwykłego, nie?
SSD i zwykłego, no.
No.
Gibo mi wczoraj niezły też wysłał, kurwa.
Czekaj, czekaj, czekaj. No to 650, 10 Ti. RAMu masz 16, tak?
Looks like there's something here.
Jo.
Wait, I can push this.
Pociągnie.
Got it!
A.
Zaraz wam wyślę, jaką kupiłem.
O kurwa, jak pro na lewo. Ole. O cholera, może by się przepierdolił, jak zdąży? Ale tu jest dwa czołgi.
Stóweczkę była przeceniona, no to mówię, kurwa, biorę.
Nie no, to kurwa.
A co kupiłeś? Co kupiłeś?
Kamerę.
Taką kamerkę, nie?
A kamerkę.
Kamerę, bo z Cornelio będą pornole kręcić teraz
Pornole będziemy kręcić.
No to do takich rzeczy to telefon na statywie wystarczy, kurwa.
i będą... Ale nie, on chce lepszą jakość, wiesz, te HD
<clears throat>
To trzeba lepszy telefon kupić, kurwa, taki z kamerą, kurwa, w megapikselach, a nie, kurwa, w WGA.
i ten.
Nie no, Kornik ma telefon z taką kamerką.
Ale to głębia musi być dobra, wiesz, nie? No i te sprawy, nie?
Ale my to wiesz, telefon z jednej strony, kamerka z drugiej, nie? To będzie, wiesz, ten
Będzie hardcore.
nie ten obiektyw.
I rozumiesz, będą na ten, na szołapie.
Jo.
Jak Rafatus, kurwa. Chuju ty jebany cfelu! Frajer mi wjechał, kurwa, już go miałem, jak to mówi Jacuś na kluczy.
Trze, kurwa, mać. No i stoi taka pizda czerwona i chuj go z golda nie przybijesz, kurwa, no.
Ten gwizda, operator tylko pizda. Ta, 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 ta.
Thank God.
Podroczy się trochę z tobą, ślepy, dawno ci nie było. Oj.
Kurwa, 2 dni.
Oj, leci, leci, leci,
There you are.
Yes.
Kurwa, w tej robocie jebanej byłem, kurwa.
leci. Renifer grzeje go. Kurwa, Aponę przebiłem, Aponę.
Guillermo sent me to find you. He's worried about you.
Dzisiaj nie byłem, bo mnie kurwa coś brzuszek bolał.
Poor Guillermo. He's probably killing himself with guilt too.
Paluszek i główka to szkolna wymówka.
Nie wiem, kurwa, o trzeciej kurwa przycisnąłem, mówię, o kurwa bieg.
I guess we were both right. There was a hidden crypt, and I did have an idea yesterday of what it would be like.
I chuj, o trzeciej nie spałem, kurwa.
Ale że kibel ma w domu, to zdąży.
How did you injure yourself?
No, za ścianą mam, kurwa.
I was on a rope when the tremor hit.
Zanim ja po tych schodach zbiegnę na dół, kurwa.
The shaking threw me against the
Kiedyś
No to macie
walls, door slammed, and I hit the wall I think my ankle's broken.
kurwa ludzie na dworze mieli, jak chciało biegać po śniegu, kurwa.
Dycha.
Nie no, ja tutaj co mieszkam na
In order to get you out, I'll have
A
Ursynowie.
to go back for help.
laptopa przywiózł.
It will take several people.
Tylko że mamy z łóżka takie, kurwa, 3 stopnie są, wiesz.
<laughs> Bieg z przeszkodami był, kurwa.
No, bo to jest na takim podwyższeniu, nie?
Can one of those people be Sarah? I'd love to see the look on her face when she has to admit that one of my
Najgorzej jak się czegoś najebie, to wiesz, trzeba pamiętać, że są trzy schodki, kurwa, trzy schodki, kurwa.
To wtedy śpi się na schodach.
I'll suggest it to Guillermo. Now, I don't think I can get out the way I came in, so I'm going to have to look for another way out.
Już testowałem.
I'll be right back.
Raz testowałem, czy dwa razy? Raz, nie?
Karty napierdala, chodzi tam do 54 i chuj.
And I'll be right here.
Ja się w barze już nie pamiętam, kiedy byłem, kurwa. A, w Łomży ostatnio byliśmy w barze, no tak.
Znaczy, ustalmy tak. Ustalmy tak. Bo cię nie wpuszczają już. Nawet WOT wpuścił famę, już do żadnego baru nie masz wstępu już.
Nie, no jeszcze jak w Łomży mieszkałem, no to byłem w barze.
Masz bana wszędzie.
Kurwa, i na czacie, i w barach.
Da.
Czy Konstantin przyjdzie, to na TS-ie mi pierdolnie bana.
Zdjąłem, kurwa, zdjąłem. Siódemki zostały na razie. Ja z siódemki zdjąłem. A mam siódemkę do ściągnięcia.
In preparation,
Zakazany owoc dumnie krąży mi nad głową.
Kurwa, też do tej roboty poszedłem, kurwa, 2 dni porobiłem. Mówię, pierdolę tą robotę przepykać, kurwa, z miesiąc i w chuju mam.
To znaczy? Do tej nowej?
Taka zła?
No, człowieku. To kurwa tam woły, kurwa. Trzeba nie kurwa ludzi do tej roboty.
Jazda!
No.
Dobrze pójdzie, to dzisiaj będę miał panterę już. 60 punktów mi brakuje.
A to jeszcze nie zdjąłeś ze wszystkiego?
Nie, a jestem dopiero przy siódemce. Ósemka, dziewiątka, dziesiątka, 60 punktów.
No i jutro będę miał tą panterę.
Siódemka, ósemka, to będę miał 20 do przodu jeszcze.
it was me, don't worry.
Alleluja! Alleluja!
I must be on the right path. The air is getting fresher.
No Kornelia te chaotycznie te wrzuca na tym Instastory, kurwa, ja
Don't tease me.
Co?
I've spent the night in a crypt.
ślepy nie mogę zobaczyć u Kornelii, ona tam wrzuca te cuda wianki.
Już z tego żyje, nie?
<laughs> Zaraz będę.
Ludzie z różnych rzeczy żyją, tak?
Ona się tym zajmuje zawodowo.
Czyli co robi?
Wiesz, profile na Facebooku, na Instagramie, zdjęcia przerabia, reklamy. No wiesz, tego typu rzeczy. Na Google jeszcze teraz pewnie niedługo na TikToka będzie musiała wejść, nie? Bo TikTok to kurwa coraz bardziej niż Facebook się robi popularny.
Isabella, I see your We'll be out of here in no time.
Co, i ludzie płacą?
Znaczy nie, no to dla firm robi, nie? Nie dla siebie, raczej dla siebie, no.
Aha.
Ona tam swój profil prowadzi tak jak chce, nie? Czyli też wykorzystuje tą wiedzę, ale to robi dla firm.
Mhm.
Teraz takie fajne będzie miała zlecenie na takiej grupy budowlanej, będzie robić. Jest 15 firm i od każdej stówkę miesięcznie. Na przykład, nie?
No to fajnie. Ten Facebook, te Instagramy to wszystko, wiesz, moda, nie?
No.
No i ten YouTube to najlepsza reklama generalnie, nie?
No, ale na YouTubie to wiesz, jak to jest, nie? To tam trzeba, to już trzeba w tym siedzieć, to tylko na YouTubie trzeba siedzieć. Trzeba mieć kogoś, kto robi filmiki i tyle.
Już kurwa, musieli tego kapa wziąć, skurwysyny. O, taka bitwa, kurwa, bitwa życia, kurwa, była. Ale idę jak burza, kurwa. 3 bitwy, 3 poziomy zdjęte.
Ja wczoraj sobie tak wszedłem na 1,5 godziny. Wygrałem 11, wygrałem jedną.
O, no to ja miałem podobnie. Na 11-4 wygrałem.
No, a ja wygrałem jedną. I wczoraj właśnie podjąłem tą decyzję, że kurwa nie będę już tak grał, jak grałem dużo.
Mhm.
No i tyle.
I to była dobra decyzja.
Bo jak kurwa gra się opiera na tym, żeby kurwa <clears throat> na randomie, a nie na tym, gdzie celujesz, tam strzelasz, to mnie to takie coś to kurwa, to ja sobie wolę w karty pograć.
Nie, no to tak masz, jeśli wiesz, tak jak grałem na tych cheatach, no to kurwa już w ogóle on z kosmosu ci strzał z dupy, kurwa, i wchodzi w ciebie, nie?
No to nie chodzi, wiesz, chodzi o to, w pełne skupienie, tak? No ten celownik jest cały na czołgu, cały kurwa, no nie ma ni chuja, to kurwa nie poleci gdzie indziej. Kurwa nie trafia. I tak dzisiaj miałem takie 4 strzały i stwierdziłem, że nie, pierdolę.
No. No to sobie wyobraź, tak jak ja mówiłem ostatnio, z 50 metrów nie trafiasz?
W gościa, kurwa. To czołgi 10 tieru, kurwa, gdzie masz po 5-6 perków na załodze, nie? I gość stoi bokiem do ciebie i ty go, kurwa, nie trafiasz z 50 metrów. Tak mówię, to jest najgorsza, najgorsza, kurwa, chyba gra, kurwa, free to play. I to free to play to przy wocie to jest pojęcie jebitnie względne. Ale kupię sobie kompa, to coś innego trzeba będzie poszukać ciekawego do grania.
No tam jeszcze kurwa mam tylko 30 dni premium, to mnie tak wkurwia, nie, że ja tu mam. Nie mogę nic z tym kurwa komuś przekazać, ani nic.
A wiesz, że z kontem premium wcale nie masz konta premium?
Co, co?
Bo to z kontem premium to tyle, że zarabiasz, nie? A nie masz czegoś takiego, że masz normalny matchmaking, normalny balans, nie?
No to ja wiem, że z tym zarabiasz, tylko że to mam niestety i...
Bo na koncie premium przeważnie dostajesz w dupę. Tego konto premium nie do końca jest takie fajne.
Voodoo.
No co tam?
To co, gramy jutro w Tarkowa?
Koło 15 pewnie.
No, od 15 będziesz, tak?
Kończę pracę o 14.
Aha.
Tego co pamiętam, to on taki.
No ja nie wiem, o której będę, no ale.
But she's hurt her ankle, so we'll have to go back and get her.
No. I could
Tak tylko na weekend kupujesz, a potem co?
Nie na weekend.
Nie na weekend, tylko chodzi o to, że dzisiaj nie kupię.
Aha, rozumiem.
Zacznie grać. Jak zacznie grać, a jutro ma robotę, kurwa.
Rozumiem, rozumiem.
No.
I'll round them up right away. Where is she exactly?
Kurwa, ja zrozumiałem zanim papierosa.
Then follow the crosses.
<clears throat> Ale też tu czytam fabułę z tego, z Tomb Raidera, wiesz?
She found the crypt Manu told her about.
Mhm. No będzie. A ile ci tam jeszcze zostało?
Oh, I'm so happy for her.
Ze 100 kilo.
I should have gone with her, and I feel terrible about her ankle. But despite that, this is the adventure Isa's always dreamed of.
She also suggested that maybe Sarah could be a member of her rescue party.
Oh, that's a great idea. I'll make sure of it. And speaking of Manu and his crazy stories, if you're looking for something hidden around here, you should probably talk to him. He worked for Isa. He's usually hoarding coal around the mission. And thank you again for finding Isabella.
Dobra, zupa.
I don't know what I would have done if...
Just make sure she gets back safe.
Jedź, kurwa, tym parzakiem jedź, bo ci wyjebie to. Orężata z komunii odbije, kurwa. Może być. Tu przeatakował? Jakby skoczył.
You must be Manu.
Who's that? Who's there?
She's the one who found the treasure.
Is that right, Diego? Well, well, <laughs> what can I do for you?
I overheard you telling the children about the Maya ruins.
Finally, someone who pays attention.
Well, you were right about the crosses. Isabella followed them to a hidden crypt.
Ha! I knew it, I knew it. No one ever listens to old Manu, but I was right.
<sighs> So you were. And I bet you're telling the truth about those Maya ruins.
I recognize something in your voice.
Kurwy syn, wykończę mnie.
The thrill of discovery, of finding something, some place unseen for hundreds or even thousands of years.
There is something thrilling about that, isn't there?
There's no feeling like it. The taste of stale, dusty air still <laughs> gets my heart racing. These modern
Ten Tarkov nie jest po polsku, nie? Po angielsku i po rosyjsku.
Tak, Kurwa, tak.
Tak?
Such wondrous possibilities.
Kurwa, sprzedają na cały świat, a gówno z tego jest, kurwa. Z tej jebanej gry, bo w chuja wala ostro.
No to nie wiedziałem, myślałem, że po polsku też jest. No trudno, to będzie kurwa, trochę się trzeba nauczyć. No to pewnie tam jakieś specyficzne słownictwo.
No właśnie obawiam się z tych właśnie części do broni, kurwa, że możemy się popierdolić. No.
Mogę ci uwagę zwrócić, czeszysz.
I remember a pool.
<clears throat> Może zawsze możesz mi uwagę zwrócić.
I wish I could better directions, but it's been
Czeszysz, kolego.
No ale teraz nie naprawię, bo gram w grę.
Nie, to
I should be able to find it.
Nie to, że ja bym mnie to by przeszkadzało, tylko... Ale spaliłem.
Oh, if you could do that for me, Touch that history.
Tylko ci zwracam uwagę w tym sensie, żebyś wiedział.
Już zaraz to zmienię.
Say no
Nie, żebyś tylko wiedział,
Nie, ale
more, man.
że...
teraz dobrze jest.
I'll find it.
Nie, nie trzeszczy.
No właśnie to samo ma Damian, kurwa. Spadły znowu, kurwa. Ten tamten się obraził.
Mi nie spadły.
Skąd wiesz, w domu cię nie było. <laughs> A córę, a ja dzisiaj widziałem na Steamie grałeś w ciągu dnia.
Młoda grała.
No to już wiesz, czemu ci trzeszczy. <laughs> Kurwa, tatuś. Takiego laptopa opierdoli za takie pieniądze coś.